Witam was, tu MonsterKill zero pięć zero, a oto serwer Survival, Survival Games, Survival, Wojny Gildii, yy, Mob Arena, yy, tam na przykład jest ta arena, yy, i to, no i tyle. Na początku mówię, że można, że tu jest taki sklep, ale kiedyś będzie usunięty, bo um, podobno ma być nowy sklep na wstępie. Tu jakie są jakieś zabaweczki i tak dalej. Teraz wam powiem, jaka jest administracja, albo nawet tutaj macie. Kidbot Bartosz, administrator Krwawy trzy dwa jeden, administ-, administrator, administrator Arwi, czyli head admin, najważniejszy. Administrator Maciek, administrator Master T V P, o to, to, a jakieś tam żarciki sobie pewnie krwawe robię jak zwykle. No taki krwawuś. Tu jest karmcza, tam jest spawn, tam gdzie jest are-, tam gdzieś jest arena P V P, tu jest jakiś parkour, tu to coś jest, tu jest na przykład wózek, tam kiedyś była jakaś restauracja, tam kiedyś był McDonald's, tu nie wiem co jest, tu jest strzelnica, o, co za arena P V P, e, tu mamy T N T i pochodnie, tam jest, coś tam jest. <laughs> Tu mamy... Nie wiem, co bardzo, chyba jakąś bibliotekę czy coś. Jeśli chcecie sobie trochę patrzeć, to zalecam tutaj przyjść. Tu jakąś zabawkę znowu zrobili. To fajnie. Tu ktoś się zabawił. Łatwo tu wyłączyć. Chodź, o, tutaj parkour A C dla mobów, tak podobno. Co my tu mamy? Warpy, warpy. Polecam tutaj warpy serwera S jeden C cztery. O, to jest taki Nike. O Jezus. I już na mnie przyszły moby. Tu mamy te aquaparki, bla bla bla. Tu mam wszystkie warpy, jakie są na tym serwerze. W niedzielę jest restart mapy zasobowej. I